Zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane. Za dużo pokus wokół mnie, gdy stałem na bloku cały dzień. Snułem te plany, nie marzenia. Za dużo pokus. Wjeżdżają nad ranem, wiesz co jest grane. Oddaj sznurówki, oddaj zegarek. Cały czas palę, Belgia i Kali. Zmęczone oczy, czarne okulary. Zamrożone serce, bo chciałem zarabiać więcej. Ubrudzone ręce, po nocy nie śpię, bo chciałem zarabiać więcej. Nagrywam i kręcę. Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę.
H siedem rzadka skrzynka, zapraszam.
Złapali mnie z gramem, to u nas karane.
Czy ktoś będzie w ogóle grał?
Jest zegar, musi być towar. Pieniądz się robi na schodach. Gdzie jest do sukcesu droga? Ciężko ją znaleźć na blokach. Ten sam horyzont, a inny dzień. Jedyne myśli to wyrwać się. Zawijam nienawiść w O C B G C B W P B B. Robimy hity, palimy topy. Z płytą zwiedziłem cały kraj. To nie
A ten Maroko jeszcze gra na serwerze?
Ja chcę tylko zarabiać hajs. Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem.
Zrobimy jeszcze tak.
Telefon, pozdrawiam mamę, wiesz co jest grane.
Robocze, no robocze.
Z gramem to u nas karane.
H siedem rzadka skrzynka.
Halo.
Siema.
Ej, wbijecie?
Gdzie?
No na kanał, co wysłałem. Znaczy, no.
Ja teraz mam live'a.
Wysłałem ten.
Ja mam teraz live'a.
Dam pięć ka.
Live'a mam teraz. A siedem rzadka skrzynka.
No wbijesz czy nie?
Nie wiem, potem zobaczę co wystawi, bo teraz live'a mam.
No dam ci pięć koła.
No potem.
A ty, Siwek?
Na dwadzieścia pięć łapek robimy losowanie.
Pięć koła to ja wbiję.
Dobra, Jo- Johnny ma za chwilę muta.
No to dawaj.
Johnny, pożycz Excalibur.
Jak, na co ja mam wbić?
E, na ten, co ci, co wysłałem.
Johnny, pożycz Excalibur na chwilę. Na hostowanie.
A nie, bo to nie wiem. Daj mi najpierw.
Już? Wbijesz?
No.
A ty czekaj, czekaj, zaraz, zaraz dołączę.
A nie, nie, ja nie wbiłem jak coś. Nie. To skamer.
H siedem rzadka. H siedem rzadka. A Johnny ma muta, bo mnie wkurza. Op. Tymczasowo wycisz. No sportowe pięć minutek. H siedem rzadka skrzyneczka.
Idź jakieś duele, żeby bił osoby.
No ale po co mam mieć duele? Jak na, z duelach tylko przyjdą osoby, które grają na duelach, a nie na anarchii.
Nie, bo w sumie na TikToku tak będzie duele, jak są duele, to bijają.
No i było siedem osób i nagle są, jest jedna, nie? <laughs> Idziesz duela o kasę? Nie, ziomek, nie. Ja mam teraz straszny, strasznie duży ping, wiesz. A możesz dać ten, to ja ci schostuję. Mogę ci schostować.
Ja mogę iść, ja mogę.
Ty chcesz iść Remi? Ale, a, Remi, ale ty chcesz iść duela, czy mianki?
Remi.
Duela.
Loluś.
Też mogę iść duela.
O ile chcecie iść, się pyta Loluś. Oj.
Ja na razie sportowe dziesięć koła.
O sportowe dziesięć koła. Chcecie iść, czy nie?
No ja chcę.
A może iść sportowe piętnaście koła.
Grotowski, pożycz mi piętnaście koła, oddam ci.
Co? Ty, ty chcesz iść, a chłopie, ja nie mam nic, ja... Patrz.
Ty dziwko, masz osiemdziesiąt koła.
Co ty gadasz, nic nie mam, zobacz moje staty.
Widzę live'a, patyku.
<laughs> No a po co ty chcesz stracić piętnaście koła?
Na, na zmiankach byś już bardziej wygrał niż na duelu, tak szczerze. <laughs>
No, no duelo wygram, przecież to jest jakieś free pewnie.
Nie, on nie idzie. On nie idzie. Ale mo...
To daj mi piętnaście koła, to o zmianki pójdę.
No ale po co ty chcesz przegra... przegrywać kasę?
Nie przegram.
Nie.
On chce wygrać, bo musi zarobić jutro, na jutro sto koła musi zarobić.
Ja... On zmianek nie idzie. Gość.
No duelo dziesięć koła, no weź daj mi dziesięć koła.
Dobra, ale...
Oddam ci.
Czek. Tysiąc, dziesięć tysięcy. Chodź, to ci pożyczę.
No to daj, już ty masz ten czek, ale jakbym ci dał ja.
No to ten Loluś musi mi dać czek wtedy na dziesięć. O jest. Ale ja muszę... Na jakim serwerze?
Daj.
Na jakim serwerze chcecie? Clear M C.
Kamik wleciał.
Clear, Clear M C.
Co?
Clear M C. Minestar?
Majster, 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 majster.
Dobra, to ja losuję, kto wybiera tryb. Remi i Loluś. Patrzymy, kto wybiera tryb. Remi wybiera.
Let's go.
Remi, Remi wybiera tryb.
Poczekaj, bo nie wiem, co z hasłem majstera.
Siema Kuba. Jakie tam było I P? Bo ja muszę was oglądać.
No, majster, minestar kropka p l.
Połącz. Minestar kropka p l. Siema, siema Kuba. Jak ktoś chce zmianki, no to H siedem rzadka, za chwilę przyjdę, bo idą ziomeczki od duela o pieniążki.
Jak są podziemia, to chyba podziemia wybiorę.
Czekaj, duelsy, gdzie są duelsy?
C H dwa, C H dwa.
Duelsy. H siedem rzadka, za chwilę przyjdę, bo ziomki idą się bić. Ziomeczki idą się bić o kaskę na nark. Spectate. Dobra, ja tworzę party. Create. Party, invite. Jaki, jaki miał kij ty Loluś? I jaki ty masz nick, Remi?
Już tam tam, to nie jest.
Party. Jaki ty miałeś? jeden, dwa, trzy, nie. Jaki ty miałeś nick?
Czekaj, bo mi skraszą. No i skraszowało mi Minecrafta.
No to dawaj, szybko, bo ja idę grać hosting.
Dobra już. No dawaj, dawaj.
Jak jesteś? Nick.
No C H dwa jestem.
Ale nick.
No jeden, dwa, trzy, podłoga X jeden, dwa, trzy.
To choć H, H jeden, H jeden.
cztery, pięć.
Ale mam ścinki straszne jak coś.
No, no trudno, no. Dobra, to wybieraj tryb.
Jestem.
Ty miałeś wybrać tryb.
No Minecrafta mi wyjebało.
Jaki chcesz tryb?
Minecrafta mi wyjebało, mówię.
No, co ty robisz?
Już odpalam. Jakie są tryby? Weź mi pokaż.
Masz standard, sumo, start edycji, Axe, P V P, Trident, lifestyle, lifestyle, wojny gildii, Archer, Nemosy, podziemny Nemos, Axe P V P, Spleef.
A weź pod ziemny Nemos, pod ziemny Nemos kliknij, chcę zobaczyć jak to jest.
No nie, nie mogę, no chcesz podziemnego Nemosa?
No. Nie, czekaj, ja chcę zobaczyć, weź kliknij. Zagraj z nim, chcę zobaczyć te po prawej, te po prawej jedno. Jak to wygląda tylko. Kliknij jak to, no zagraj z nim jakby jedną rundę i chcę zobaczyć, jak to wygląda. No to no.
No Loluś, jak coś on chce sprawdzić, jak to wygląda tylko.
Nie. Ale nie to, nie to, nie. No debil.
No tak to wygląda.
No nie to. Ale nie chcę tego.
Zabij mnie. Loluś, zabij mnie, bo on chciał sprawdzić.
Te obok co tam było.
Jakie?
Te obok co tam było.
Te?
No.
Te tu?
Ta.
No tak.
Czekaj.
Widzisz?
A zagraj z nim jedną rundę. I tak wbijam dopiero.
N- nie, gra mi się nie chce, nie lubię. No.
Dawaj, zagraj.
A co to chcesz? Te Nemosy?
No, zagraj. No, no ale zagraj z nim, dawaj.
No mogę. No ale nie wiem, czy on się zgodzi, żeby tak patrzeć, jak on się bije. Nie wiem, czy on chce.
Nie no, ale nie no.
Nie wiem, czy on się zgodzi, bo on nie chce może sabot patrzeć, że jest...
Ale mi to wywalone jak to się bije, nie? Nawet jak jest chuj dobre, no to wyjebane mi to.
Niech mnie zabija. Wbijasz już?
No już ładuję Minecraft.
H jeden, H jeden wbijaj. O dziesięć koła gracie, chłopaki.
Tak. No, odpalił mi się Minecraft, już wbijam.
No to dawaj.
Tylko czekaj jeszcze przed tym, jak wbiję sobie ustawię ten, już eko, żeby mieć.
Loluś, weź sobie też zestaw, zedytuj, żebyście nie musieli czekać, tylko żeście się od razu bili.
Majster, majster, majster. Już wiem.
H jeden.
Już czekaj.
I co ty chcesz te tam? Pod, pod Nemosy, a? Nemosy chcesz?
No teraz wybrałem. Mhm.
Idziecie o dziesięć tysięcy. Na lifestyle'u. I ty chcesz Nemosy, a bo ty pierwszy miałeś wybierać.
Jesteś już?
No już ładuje mnie, no chwila, no.
Zaprosiłem do party.
Mnie?
No.
No to czekaj, bo mnie ładuje.
Jak ktoś chce zagrać hosting, to H siedem rzadka skrzynka za chwilę przyjdę.
Bo jestem, dobra, czekaj. Ja sobie ustawię zestaw ten. Gdzie to się uda? Zestawy. Twórz zestaw. Nie, nie. Ty, edytor zestawów. Mocno. Nie wiem, czy tutaj trzeba siłkę od razu pić, czy nie.
Nie wiem.
Hmm. Czekaj, to tutaj, to tutaj.
Już? Dołączę. Bo ja chcę grać.
Już sekunda, bo dosłownie muszę poczekać minutę, żeby mi nie przycinało, bo jak gram tak, na, jak wiem, to mi przycina przez chwilę.
Zaprosiłem cię do party.
Jak ciekawe, jak ja tu przegram, to ja nie wiem. Już czekaj. O Boże, jakie lagi teraz mam. Chwila, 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 chwila.
<laughs> No weź, no szybko dawaj.
Do partii dołączyłem, ale jeszcze nie graj, jeszcze nie graj. Czekaj, kurwa! Zabiję cię, ty kurwo.
No już?
Czekaj, czekaj no! Ja mam lagi jakieś. Ty co jest?
Już ci się odlaczyło?
Nie.
No to F trzy plus T.
No dobra, dawaj.
Już?
No.
Czekaj. Nemosy. Dobra, się bijcie. Ej, ale mnie nie hitaj.
No debilu, a...
Ja muszę... Ja wam nie chcę przeszkadzać.
No przeszkadzasz, debilu, przeszkadzasz.
No jak ja nie stoję nawet koło was.
A ja stawiać bloków nie mogę, co ja robię? Ej, ale on się nie bije na Nemosy, on się nie bije na Nemosy, no co to ma być?
No co, no kto wygra, no ten wygra, nie? Bi- każdy się bije jak chce. <laughs> Biją się chłopaki o dziesięć koła. Ja tam nawet nie widzę. A widzę, że jak coś tam. O, Eziak, Eziak formy.
Z formy jestem dzisiaj. Dobra, on gra jak taka ciota jebana. Gramy to jeszcze raz, bo on gra jak taka ciota.
No nie, no nie można dwa razy.
Można.
No nie. Jedna runda tylko.
Ale powinniśmy grać na trzy rundy, na trzy rundy powinniśmy grać.
No nie, no na jedno.
Nie, gramy na dwie.
No na jedno.
Bez, bezdomna kurwa.
Ej, dobra, on gra jak taka ciota, kurwa. No nie, no gramy Nemos normalny, a nie kurwa jakiś tego.
No i Kity, ten Kity wygrał.
No nie, gramy jeszcze raz, kurwa to.
No, no jak się zgodzi, no to możecie jeszcze raz iść. Niech napisze, czy się zgadza, czy jeszcze raz.
Remi.
Zgadzasz się jeszcze raz, czy nie?
Hmm?
Dropnij mi zajączka, bo się bije z ziomkami.
Też zgadzasz się, żeby jeszcze raz iść, czy nie?
No ale kurwa, on gra jak ciota, gramy jeszcze raz. Mam to w dupie, gramy jeszcze raz.
Co? Remi, weź mi dropnij zajączka.
Spierdalaj!
No daj mi zajączka.
Nie, to chodź, chodź Kity na anarchię. On nie chce.
Jebana ciota bez rąk, kurwa, co nic nie umie.
O co chodzi?
No bo oni się o dziesięć...
Je, jest na fast play, po pierwsze jest na fast playsie, kurwa, i coś gada. Więc co to jest, kurwa?
Kto jest na fast place'ie?
No ten typ, po co z nim grałem.
Przecież ja, przecież ja mogę z nim iść na jeden na jeden.
Jeszcze wybiera, kurwa, tryb, jeszcze ja wybrałem tryb, na którym on ten, o kurwa, koza. Więc na takim, kurwa, odpalę, że to chuj.
No przecież ja mogę iść na niego. Przez to odpalę full odpałkę, na full tylko będę.
H siedem, H siedem rzadko.
O kurwa. Na, na, na tym, na, na clearu. Przegrałem dziesięć koła, bo to, no kurwa, to jest żart, no gramy jeszcze raz, nie ma takiego czegoś.
A. Ja M C Vision mogę iść grać.
No jak ja przysiekł z Remiego straciłem dziesięć koła. Kitty, chodź H siedem rzadko.
No, no nie dawaj mu tego, bo on kurwa na cheatach był, rozumiesz czy nie?
No wywalone, no chciałeś iść, przegrałem.
Ale mordo, nie dajesz mu jaką bo na cheatach. To po co masz mu dać kasę za to, za to, że kolega sobie wbił i zdobył koła?
No ale... Ale ja nie, ja nie wiedziałem, żeby... Nie wiedziałem, żeby na cheatach grał ogólnie.
No to niech ci sprawdzę.
Bo nie wiem, grał, mordo, grał, grałeś kurwa, ale grałeś, kurwa zamknij tą pizdę tym siwkiem, grałeś, kurwa, byłeś tam przy nas i kurwa nie widziałeś, no nie ty.
No to ja go sprawdzę. E, dodaj go na Discorda. Dodaj go na Discorda, ja go sprawdzę.
Mm,
Nie no, ale jak chcę, to może go dodać na Discorda, to ja go sprawdzę.
już wywalone dałem.
Jebany Steve bez rąk, kurwa.
No, mówisz, że Steve'a cię przekopał.
No bo kurwa, jak on ma fast place'a człowieku? Jeszcze nie gra w Nemosy, nie? Na Nemosy by tak na pizdę dostał, że to chuj.
No graliście na Nemosy i cię ukręcił.
No kręć, ale... Dobra, jesteś idiotą.
Dla mnie to nie były Nemosy, tylko to była anarchia.
Nemosy były.
Clear nie masz Nemosów. No nie masz na podziemiach Nemosów.
A to nie, to, to, to nie był clear, to był Mindstar. H siedem rzadka skrzynka, zapraszam. No i mówię, na takie rzeczy ja nie wykładam. Lol się pyta, czy jeszcze ktoś idzie.
No odpalę się kurwa, spokojnie nie idzie.
Remi.
Co?
To dropniesz mi tego zajączka? Bo ja się biję z ziomkami teraz. Możesz iść ze mną się pobić, jak chcesz, jak masz itemy.
Chyba... Siwek, ty chcesz iść z Lolusiem? Dual Sock.
Przy tego pedała mogę przekopać na autodomku.
No ale...
Ja mogę iść z nim, ale wybieram serwer.
No nie. Tak, Minestar i...
Tak, ja mogę iść na M C. Nie idę majstra na majstra <laughs> bomba na trzydzieści idzie, na M C Vision mogę iść.
Nie, bo tam antycheata w ogóle nie ma.
No wcale.
Ale kurwa, na Majstarze nie ma antycheata, dlatego kurwa. Idziemy teraz inny serwer i daj mu te dziesięć koła, ja pójdę.
Ja mogę iść na M C Vision z nim pograć. A Remi, weź mi...
K siedem rzadka.
Remi, Remi, ty jesteś na anarchii?
Nie.
To wbij tą anarchię też mi zajączka.
Nie, kurwa.
Ten Loluś pisze, że M C Vision to e, serwer pod wyciek.
O,
K siedem rzadka, zapraszam.
No to idziemy na Krystana. Na Krystana. Krystankę dawaj. Daj mu ostatnie dziesięć koła, ja ci ten Grotowski oddam, jak coś, bo ja mam.
No nie, ja już nie daję, bo ja nie będę miał na dobierkę.
Ale ja ci dam dziesięć koła, no.
No to daj.
No to dam ci jak wyjdę, bo teraz jestem na tym serwerze, no. Na Majstarze. Dawaj.
A mi się, mi się nie chce na duelsy, ja będę tylko, ja hostuję tylko, wywalony mam w te duelsy. Tak szczerze.
I streamy dam, ja ci streamy dam.
K siedem rzadko.
Ja ci streamy dam, dawaj.
No nie, ja już nie idę, ja będę grał teraz to.
Ale na Majstarze idioto jebany nie ma kurwa antycheata, frajerzyno jebany. Jebany kurwa głównie bez rąk.
Nie wierzę w nich. K siedem rzadka.
Kurwa, jakiś loluś bez rąk, kurwa. To jakby mogłem kurwa wziąć te podziemia, aby tak na pizdę dostał.
Zamykam drzwi chipem, by wyjść na podwórze, modlitwę później w windzie powtórzę. Życie to nagminne koszmary, a niewinne ofiary to szczeble na drabinie wiary. Jak co dzień tych samych mijam milion ileś twarzy, za chwilę znikną kształty. Ja w imię chwały, a teraz jestem przy metrze. Nitki trzeciej wejście nareszcie, nabite ludzkim zlepkiem wnętrze, tak jak miało być. Ósma zero zero, Bóg jest jeden, nic nie słyszę, nic
H siedem rzadka wbijać. H siedem rzadka skrzyneczka.
Weź wyjeb tego Lolusia z live'a, przecież taka ciota bez rąk jebana.
H siedem rzadka. Ja chyba kończę live'a, się dobieram i idę się pobić, tak szczerze. No i tak nikt nie gra. <laughs> Dobra, ja kończę live'a, idę się bić.
Dobra, dawaj, jebać cię Loluś, bez rąk.